Na przełomie XIX i XX wieku liczba ludności Łodzi przekroczyła 300 tysięcy. Wielki przemysł dał nowy impuls w dziejach miasta. Fabrykanckie fortuny rosły i upadały. Spektakularne kariery mogły wzbudzać zazdrość i fascynować. Jednak Łódź nie nadążała za swoim rozwojem. Miało to być miasto szczęśliwych ludzi, w którym bardziej będzie się liczyć talent i pracowitość niż pochodzenie. Ale nie wszyscy mogli się cieszyć majątkiem i przywilejami. Bieda, alkoholizm, prostytucja i duszący dym fabrycznych kominów. Wśród huku maszyn, pyłu tkanin, trującego zapachu farb pracowały tysiące mężczyzn, kobiet, a czasem nawet dzieci, marzących o lepszym jutrze. Miasto było tyglem kultur i narodowości, żyjących pod butem carskiego reżimu. W takim mieście szczęścia i klęski, biedy i bogactwa, braterstwa i wrogości wybuchł bunt, wybuchła rewolucja. Rewolucja 1905 roku.